Dzień dobry. Jest jeszcze kalendarzowa zima, ale ten dzień jest wiosenny, piękny, słoneczny. Śnieg się topi, jest dużo kałuż, ale jest pięknie. Jest piękne, błękitne niebo. I ja to, co powtarzam kolejny raz, ja to mam dobrze. Ja po prostu idę do lasu. Mogę się cieszyć chociaż tutaj wolnością, radością. Jest po prostu pięknie. Czasami aż trudno mi powiedzieć i wypowiedzieć, jak bardzo mnie zachwyca dzień. Właśnie zauważyłam pierwszego cytrynka. Niestety nie zrobię wam tego, nie dam rady go dogonić. Jest za ślisko pod nogami. Ale to jest piękne. Jest po prostu pięknie. Jest po prostu pięknie. Jeszcze mi się tak marzy, żeby nasz kraj był taki piękny. Znaczy, piękny jest. Tylko to, co się w nim dzieje, wcale już nie jest piękne. Co się zmieniło od ubiegłego roku? Jak zaczynam się zastanawiać, jak to było rok temu, no mogę wam powiedzieć jedną rzecz, którą na pewno, to coś, co się rzuca w oczy od razu. To to, że przekazuje nam się zupełnie inny rodzaj informacji. Normalne kiedyś wiadomości to była ta część, kiedy mówili o polityce, mówiono o gospodarce. Była część ze świata, w tym świecie to, co się działo, wydarzenia i polityczne, i gospodarcze, i wypadki, i przypadki, i cuda natury, i sport. A teraz? Teraz jak już są wiadomości i to, słuchajcie, nie ma specjalnie znaczenia, które to są wiadomości.
Jakie to są wiadomości? Czy to jest TVN, czy Polsat, czy Telewizja Polska? Główny problem to koronawirus i pandemia. Jakby wszystko inne przestało istnieć. Jakby od prawie już roku czas się zatrzymał w tym jednym miejscu i krążył tylko i wyłącznie wokół tego tematu. To co, nie ma ważniejszych rzeczy? Wiem, jeszcze rok temu miałam przynajmniej zielone pojęcie, co się dzieje w polityce. W tej chwili nie mam. Nie mam, bo w zasadzie, czy my jeszcze mamy polityków? Się zastanawiam. Kim są ci ludzie, których my wybraliśmy do Sejmu? Dla mnie wyglądają wszyscy, prawie, prawie wszyscy, jak marionetki kręcące się na sznurkach. Nie wiem przez kogo poruszanych. Ktoś tymi sznurkami porusza. I oni się kręcą. Wszyscy opowiadają bzdury. Ta teoretyczna opozycja zamiast mieć jakiś pomysł, co zrobić, jak z tego wyjść, szczególnie jak pomóc naszej gospodarce, jak pomóc ludziom, którzy mają biznesy i którzy są w bardzo trudnej sytuacji. Oni zajmują się, czy pan prezydent był na nartach, czy nie. Powiedzieć szczerze, gówno mnie obchodzi, czy pan prezydent był na nartach. Naprawdę mnie to kompletnie nie interesuje. Mnie interesuje, czy na te narty mogą jechać wszyscy, czy po drodze będą mogli stanąć w knajpie, która jeszcze przez przypadek nie splajtowała, i móc normalnie zjeść. Że będą mogli, jeśli wpadnie im taki pomysł do głowy, zatrzymać się po drodze i skorzystać z hotelu. Takie rzeczy mnie interesują.
Nikogo z tych genialnych polityków, teoretycznych polityków, od samego początku kompletnie, ale to kompletnie nie zainteresowało, dlaczego nie odbyła się żadna, ale to żadna publiczna debata tych, którzy mówią, że jest ten koronawirus i pandemia, i tych, którzy mówią coś wręcz zupełnie przeciwnego. Po prostu wszyscy zapomnieli, o co chodzi. Kompletnie zapomnieli, gdzie są i po co są. Czy naprawdę... Ja nie jestem medykiem. Ja się kompletnie na tym nie znam. Wprawdzie od początku, od samego początku tego wariactwa uważałam, że pandemia to ściema. I wcale, ale to wcale nie zmieniłam mojego zdania. Tak uważam do dziś. Owszem, wirus jest. Jest. <laughs> Koronawirusów są tysiące albo i miliony, nie wiem. No i co? Czy to jest powód, żeby niszczyć całą gospodarkę? Czy naprawdę tak bardzo wszyscy mają zamknięte oczy? Zastanówcie się. Jest wiele tematów, które wymagają szczegółowego omówienia, sprawdzenia, dyskusji. Mam pytanie. Dlaczego właśnie tym nie zajmują się politycy? Dlaczego opozycja zamiast sprawdzać, co tak naprawdę się dzieje, robi sobie konkurs i wyścigi, kto ma piękniejszą maseczkę z napisem swojej partii. A politycy prześcigają się w robieniu sobie fotek w tych szmatach na twarzy. Po co? Komu to ma służyć? A teraz jeszcze jakiś geniusz wymyślił, że <clears throat> to wszystko, co dotąd nosiliśmy na twarzach, ci to nosili. To nic nie warte, teraz będą potrzebne wszystkim maseczki chirurgiczne. Przepraszam. To znaczy co?
To, co nosiliśmy, nie poskutkowało tak jak trzeba, tak? Za mało z nas zachorowało. Czyżby? Za mało z nas umarło? Czyżby? I komu czemu to ma służyć? I teraz może jak sobie nałożymy wszyscy szmaty czy maseczki chirurgiczne, to będzie lepiej? A może na tych maskach, które były sprzedawane, nie ten zarobił, to trzeba. O, to możliwe. Całkiem możliwe. Patrząc na jakiś tam, jak to się nazywa, nawet nie wiem. W każdym bądź razie organizację doradczą, medyczną pana premiera, która składa się w większości z lekarzy, super profesorów z tytułami, ale każdy z nich w ten czy w inny sposób jest sponsorowany, może nie sponsorowany, ale w jakiś sposób tam dotowany przez różne koncerny farmaceutyczne. Zostało to niedawno opisane w jednym z artykułów w gazecie w sieci. Wiecie co? Tam nie ma żadnego. Autorytet powinien być bezstronny. Ktoś, kto doradza premierowi w tym, co jest dla nas dobre, to powinien być czysty jak łza. No niestety, tak nie jest. Ale resztki śniegu są piękne, świat jest piękny, las jeszcze piękniejszy. Życzę Wam cudownej niedzieli.